Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Dzisiaj na swoje brzanowe łowisko zabrałem woblery Blagier marki Dorado. W ofercie woblerów Dorado znajdę kilka woblerów, które naprawdę są rewelacyjne podczas polowania na brzany. Dzisiaj chcę sprawdzić właśnie tego małego bączka, dlatego że będę łowił w dosyć głębokim miejscu i potrzebny mi jest wobler, który zanurkuje nawet na 2 metry. Pełen optymizmu lecę nad wodę poszukać brzan. Blagierek od Dorado. Dla mnie jeden z dwóch świetnych woblerów brzanowych. Jest brzana, a idzie pod prąd, to jest na bank brzana. <laughs> Spróbujemy ją tu ściągnąć na płytszą wodę. <laughs> Blagierek wyleciał. I piękna brzanula. Dobra, brzanula, całusek i lecisz sobie do wody. Poszła pięknie zła. Bajka. A link oczywiście do blagierów znajdziecie w komentarzu.